Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek i witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W dzisiejszym odcinku zobaczycie tą oto ładowarkę. Jest to szwedzka DEFA piętnastoamperowa, firma z wieloletnimi doświadczeniami, bo to jest firma, która powstała po drugiej wojnie światowej. W opisie zamieszczę Wam link do historii tej firmy, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zachęcam. Biorąc tą ładowarkę do ręki, ma się od razu wrażenie, że ma się do czynienia z czymś naprawdę mega poważnym, mega profesjonalnym, bo jest to ciężkie, jest to bardzo solidnie zrobione, porządne, grube przewody wychodzące z tego i pozostało mi nic innego jak zbadać tą ładowarkę w wyzwaniu gęstości. Ładowarka zapowiada się na solidną, piętnaście amperów prądu ładującego to jest nie w kaszę dmuchał, jest to dość spory prąd i tym bardziej, że ona jest dedykowana do maszyn, do urządzeń, do ciężarówek. W związku z tym sto dwadzieścia, akumulator o pojemności sto dwadzieścia amperogodzin sądzę, że będzie wyśmienitym akumulatorem, aby przetestować tą ładowarkę. Akumulator miałem naładowany po innym teście. Miał on napięcie dwanaście siedemdziesiąt osiem woltów, dziewięćset dwadzieścia osiem amperów prądu rozruchowego i gęstość wewnątrz tego akumulatora elektrolitu wynosiła jeden przecinek trzydzieści gramów na centymetr sześcienny. Rozładowałem ten akumulator przy użyciu Alfabata i ten akumulator taki w pełni sprawny, w pełni naładowany rozładowywał się przez trzy godziny i dwadzieścia osiem minut. Po tym rozładowaniu parametry tego akumulatora są następujące. jedenaście przecinek osiemdziesiąt osiem setnych wolta, jeżeli chodzi o napięcie, pięćset sześćdziesiąt jeden amperów prądu rozruchowego na osiemset deklarowane i gęstość wynosi jeden przecinek dwanaście gramów na centymetr sześcienny. Z takimi parametrami zaczyna ta ładowarka i w wyzwaniu gęstości priorytetowo będę sprawdzał gęstość, ale w tym odcinku też sprawdzę parametr pojemności, czyli jak długo ten akumulator po naładowaniu tą ładowarką będzie rozładowywał się obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów w temperaturach takich laboratoryjnych między dwadzieścia a dwadzieścia pięć stopni. Ta ładowarka od samego początku zaproponowała dość wysokie maksymalne natężenia, bo przez prawie dwie godziny to natężenie wynosiło między piętnaście a trzynaście amperów. Później zaczęło spadać w dół, tak by w okolicach czwartej godziny wynieść w okolicach pięciu amperów. W tym czasie napięcie wspinało się, wspinało się, przekroczyło sporo ponad trzynaście voltów i od tego momentu natężenie prądu do dwudziestej siódmej godziny leciało cały czas w dół, by spaść do około dwóch dziesiątych ampera, co ciągnęło się później jeszcze do czterdziestej trzeciej godziny. Między dwudziestą siódmą a trzydziestą pierwszą godziną był taki pik w górę, gdzieś gdzie to natężenie wzrosło do jeden i sześć dziesiątych ampera, później jeden przecinek cztery, jeden przecinek dwa i z powrotem spadło do tych dwóch dziesiątych ampera i tak trwać do czterdziestej ósmej godziny. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy nastąpił ten pik natężenia, nastąpił również taki wzrost napięcia ładowania. Alfabat zarejestrował czternaście czterdzieści dwie setne wolta i trwało to w okolicach trzech godzin. A teraz skutki tego czterdziestoośmiogodzinnego ładowania, po którym odczekałem jeszcze dwadzieścia cztery godziny, nim sprawdziłem parametry elektryczne i elektrochemiczne tego akumulatora. Napięcie trzynaście przecinek cztery wolta, prąd rozruchowy dziewięćset trzynaście amperów, zaś gęstość jeden przecinek dwadzieścia setnych grama na centymetr sześcienny. Oczywiście jest to zaledwie osiem setnych więcej niż to, z czego startowaliśmy. Nie jest to gęstość, na której mi zależy, ani nawet gęstość, o którą byśmy, można powiedzieć, liznęli to, co nas interesuje. W związku z czym postanowiłem, tak jak inne ładowarki, podłączyć ją na jeszcze jeden cykl ładowania, żeby zobaczyć, co uda się wycisnąć z tej ładowarki. Zobaczcie, drugie ładowanie już wygląda zupełnie inaczej, bo ładowarka widziała dość wysokie napięcie na tym akumulatorze, w związku z czym ładowarka wystartowała z prądem poniżej dwóch amperów i niemal od razu, bo po jakimś kwadransie ten prąd spadł do zera i później było już takie impulsowe ładowanie. Ładowarka przez kilkanaście minut ładowała, później robi przerwę, znowu ładuje i między szóstą a dziesiątą godziną nastąpił taki duży pik, jeżeli chodzi o ten etap ładowania. Duży to on nie był wielki, bo to było niewiele ponad pół ampera, a napięcie w tym samym czasie wynosiło czternaście przecinek czterdzieści cztery setne wolta i później przez cały czas następowały takie piki. Ładowarka przestała ładować w dwudziestej czwartej godzinie. Odczekując kolejne dwadzieścia cztery godziny, efekt finalny mamy taki: napięcie na akumulatorze trzynaście przecinek pięćdziesiąt jeden setnych wolta. Akumulator generuje z siebie dziewięćset siedemnaście amperów prądu rozruchowego, zaś gęstość wzrosła nam do jeden przecinek dwadzieścia dwie setne grama na centymetr sześcienny. Interesuje mnie jeszcze jeden efekt tego trzydniowego ładowania, bo pamiętacie, pierwsze ładowanie trwało czterdzieści osiem godzin, drugie ładowanie trwało dwadzieścia cztery godziny. Interesuje mnie, jaką pojemność wyrażoną w minutach będzie miał ten akumulator. Ten akumulator obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów w temperaturze około dwudziestu dwóch stopni Celsjusza rozładowuje się przez dwie godziny dwadzieścia cztery minuty, podczas gdy w pełni naładowany akumulator przed tym testem rozładowywał się o jedną godzinę i cztery minuty dłużej. Niestety tej ładowarce nie udało się sprostać moim oczekiwaniom w wyzwaniu gęstości. Podejrzewam, że podłączanie tej ładowarki po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny doprowadziłoby do finalnej gęstości. Jednak ilość tych podłączeń byłaby liczona w dziesiątkach, zanim udałoby się osiągnąć jeden przecinek dwadzieścia osiem gramów na centymetr sześcienny. To na tyle. Jeżeli odcinek Ci się podobał, zostaw lajka. Jeżeli tematyka, którą poruszam na kanale mister Akumulator, Cię interesuje, nie zapomnij subskrybować. Jest to bardzo miłe dla mnie. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina. Robert Mazurek. Cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to my Mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to Mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.